Dubaj przez te osiem lat bardzo się rozwinął, bardzo się zmienił i cały czas robi mega wrażenie. Po ośmiu latach witam z Dubaju. Na pierwszy rzut oka niewiele się zmieniło, przynajmniej na samym lotnisku. Samo miasto na pewno wygląda przynajmniej trochę inaczej niż wtedy, więc mam nadzieję, że uda się zobaczyć coś fajnego i pokazać coś fajnego, bo o ile to na pewno nie jest moje ulubione miasto, to tutaj nie można się nudzić. Jeszcze raz witam z Dubaju. Jestem tutaj ponownie po ośmiu latach. Jestem bardzo ciekawy, jak zmieniło się to miasto przez osiem lat. Pewnie nie będzie robić już takiego wrażenia jak kiedyś, ale na pewno miło tutaj wpaść. Nie jest to moje ulubione miasto, zdecydowanie. <laughs> Jeśli chodzi o, powiedzmy, całościowo kulturę, e, sposób, w jaki ono funkcjonuje, ale na pewno bycie tutaj każdorazowo jest dużą atrakcją. Wczoraj po przylocie za dużo nie nagrywałem, a jeśli coś nagrałem, to nie wiem, czy w ogóle będę to wrzucał, bo byłem lekko zmęczony po całej podróży. To, co teraz dla mnie na samym wstępie jest hitem, to że w Dubaju dostaje się SIM kartę od razu przy, przy procesie wizowym, więc to jest na pewno fajna sprawa, bo ułatwia funkcjonowanie. Co ważne, w opakowaniu jest również szpileczka, więc łatwo można włożyć SIM kartę. A już za chwilę mam nadzieję, że w ogóle poruszanie się po Dubaju będzie dużo łatwiejsze, bo jadę odebrać auto. Dobra, dotarłem na lotnisko i teraz jeszcze taka ciekawostka. Patrzcie, tutaj jest e, parking dla tych e, shuttle busów. Tam jest ten hotel, e, w którym dzisiaj nocowałem. Wydaje się, że blisko, prawda? Ale jakieś dziesięć minut się tam jedzie. <laughs> Typowy Dubaj. A druga ciekawostka jest taka, że mimo tej odległości od lotniska nie słyszałem chyba ani jednego samolotu, więc naprawdę spałem mega dobrze. Więc mam na dzisiaj mnóstwo energii. <laughs> Nie wiem, czy to widać, ale, ale na pewno tak jest. Klasyczka Dubaju.
Szukam mojej, wypo-, mojej wypożyczalni samochodu. Jeszcze taka jedna rzecz, mam nadzieję, że nie wypadnie mi z głowy, bo zupełnie sobie tego nie przypominam, żeby tak było właśnie przy poprzednim pobycie. Mianowicie chodzi o to, że są opłaty na Sheikh Zayed Road, ale może to jest tylko moje złudzenie, że ich wcześniej nie było. Z tego względu, że sam nie byłem wtedy kierowcą, e, więc muszę się dowiedzieć, jak ten system działa. Dobra, pierwszy sukces dzisiejszego dnia już za mną, bo udało się wyjechać z lotniska. E, auto jest, także można ruszać w miasto. Jeszcze szybkie słowo o tych opłatach, które są na Sheikh Zayed Road. Pani potwierdziła, że rzeczywiście tak jest. To nie jest duże zaskoczenie. To, co jest, y, fajne w przypadku wypożyczanych aut, że one już są odpowiednio otagowane, więc te opłaty będą się po prostu automatycznie <laughs> naliczać, więc pewnie na to trzeba trochę zwracać uwagę i po prostu przy oddaniu samochodu, y, nastąpi rozliczenie tych opłat. Wiecie, jak to jest, najtrudniejszy bywa pierwszy krok. Po ostatnim odcinku na kanale pojawiło się sporo nowych osób i przekroczone zostało sto subów. Chciałem serdecznie podziękować widzom, którzy do mnie wracają, a nowych zachęcić do obejrzenia serii z Tajlandii i dalszego obserwowania kanału. Teraz wracamy do filmu, w którym na pewno nie raz zestawię wspomnienia z obecnym stanem. Zobaczymy miejsca, które niemal zupełnie nie zmieniły się na przestrzeni lat, ale zobaczymy również takie, których wtedy jeszcze nie było. Bezdyskusyjny jest jednak fakt, że Dubaj rozrasta się coraz mocniej. Odniosłem również wrażenie, że następuje w nim przemiana kulturowa i staje się coraz mniej konserwatywny. Dobra, dotarliśmy do Dubai Mall. Pierwszy przystanek Armani Cafe. Chodziła ta kawa trochę za mną, więc czas spróbować kawę ze złotem. Zaraz zobaczymy, jak ona smakuje. Dostałem też serniczek pozłacany, więc zaraz zrobimy test i zobaczymy, e, zobaczymy, czy to jest warte swojej ceny.
Ale tylko piankę próbujesz.
Złoto próbuję również. Ta złota kawka spróbowana, złoty serniczek spróbowany. Ocena taka sześć na dziesięć, ale spoko. Coś nowego. No i wiadomo, po to są też podróże, żeby takich rzeczy próbować.
Jeśli ktoś z Was, podobnie jak ja, był po raz ostatni w Dubaju niemal dekadę temu, zapewne pamięta, że ekskluzywność miasta nie oznaczała wcale wysokich cen. Dziś trudno o takie odczucia. Inflacja jest obecnie na stosunkowo wysokim poziomie jak na Emiraty, a trzeba pamiętać, że w dwa tysiące osiemnastym roku nastąpiła implementacja V A T u. Trend został podtrzymany w kolejnych latach i regularnie pojawiają się nowe obciążenia podatkowe, a to wszystko wpływa na ceny.
Wzięliśmy sobie Dubai Pass, chcieliśmy zacząć od Burj Khalifa, ale właśnie to jest ta jedyna atrakcja, na którą dzisiaj nie ma miejsc, więc tutaj jeszcze wrócimy jutro. Natomiast teraz się pewnie pokręcimy, może skorzystamy jeszcze z jakichś innych atrakcji. Pewnie przejdziemy przez tamten suk. Teraz niewątpliwie fakt jest taki, że Dubaj przez te osiem lat bardzo się rozwinął, bardzo się zmienił i cały czas robi mega wrażenie. Że ta okolica, wydaje mi się, że niewiele się zmieniła. Cały czas ten klimat jest zachowany. Teraz trochę się przechadzamy po, po Souk Al Bahar. Tak, on też już wtedy tutaj był, właściwie w takiej formie. Natomiast właśnie jak się jechało przez, przez Dubaj z, z okolic lotniska w okolice Dubai Mall do pod Burj Khalifa, to, to odnosiłem wrażenie, że to miasto naprawdę bardzo się zmieniło.
Prowadziłem samochody naprawdę w wielu krajach. Miałem okazję kierować na czterech kontynentach, więc zebrałem nieco doświadczeń jako kierowca. Muszę jednak przyznać, że jazda po Dubaju ma swoją specyfikę. Problemem nie jest intensywny ruch, ale rozbudowana sieć dróg z dosyć wymagającymi rozjazdami. Nie da się ukryć, że kilka razy wybrałem niewłaściwy zjazd, co wydłużyło czas do celu. Ale nie powiem, przejażdżka takimi ulicami miała również swój urok.
Robert jak zawsze narzeka, on tylko u- umie narzekać.
Super. Cię prosiłem o jedno ujęcie, nie byłoby żadnego <laughs> problemu. To... Trochę pokrążyliśmy po Dubaju autem. Powiem szczerze, że jest to na pewno takie wyzwanie, żeby jeździć po tych drogach. Mimo tego, że G P S pokazywał całkiem sensowne trasy, to jednak trochę pokrążyliśmy. Idziemy do The View at the Palm. Kilka lat temu tej wieży jeszcze nie było. Chyba trudno było znaleźć miejsce z takim fajnym widokiem na Palm Jumeirah. Która na pewno się nie zmieniła w Dubaju, to reklamy i złote myśli szejka Mohameda. Jeszcze krótka historia, jak powstawało, powstawało Palm Jumeirah i cały koncept wysepek.
One thousand five hundred villas, two thousand five.
Powiem szczerze, że całkiem fajna atrakcja, szczególnie dla osób, które były już wcześniej w Dubaju i na przykład za pierwszym razem były na Burj Khalifa. W Dubaju jest taka pokusa, że do widoczków, do takich widoczków można się dosyć szybko przyzwyczaić i może przez to ta skala zachwytu jest trochę mniejsza, ale e, tak czy inaczej jest to bardzo fajne przeżycie. Druga sprawa, dlaczego myślę, że tutaj wizyta była całkiem fajna, to właśnie ta cała historia o tym, jak powstawała Palm Jumeirah. Potrafią w marketing, ten film był, był bardzo interesujący i to, co pewnie też wprawiło mnie w taki dobry humor, to przedstawienie tego tematu. Mam wrażenie, <laughs> że trochę z tego filmu można było wywnioskować, że, że ta inwestycja, że ten projekt wręcz pomógł środowisku. Kawka wypita, baterie podładowane, plan bardzo napięty, intensywny, nie zmieniamy go. No i ostatni punkt, chyba ostatni punkt dzisiejszego dnia, to miejsce, które przed chwilą obserwowaliśmy z góry, czyli Atlantis na Palm Jumeirah. Bo też tutaj byłem osiem lat temu. Tutaj też wydaje mi się, że nie ma jakichś wielkich zmian. Być może pewne rzeczy zostały trochę dopracowane, trochę się tutaj rozwinęło, jakaś może bardziej zaawansowana infrastruktura parkingowa i tak dalej. No ale tak jak, tak jak to, yy, ale tak jak to było, po prostu cały czas ten majestatyczny budynek Atlantis The Palm, jeden z symboli tego nowego Dubaju. Z nowych atrakcji widokowych na Palm Jumeirah można sobie polatać balonem. Z tego co widziałem, taka przyjemność jest naprawdę w rozsądnej cenie, bo chyba wejściówka jest około siedemdziesiąt złotych. Też a propos przyjazdu tutaj, wspomniałem o tym, że rozwinęła się na pewno trochę infrastruktura. Mogę się też mylić, mam wrażenie, że nie było tak dużych parkingów tutaj. Były na pewno parkingi przy ulicy, których już teraz nie ma, ale to, co, to czym jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, to fakt, że za żadne parkingi jeszcze dzisiaj nie musiałem płacić. To jest naprawdę bardzo miłe, bardzo <laughs> pozytywne zaskoczenie, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w miejscach mega komercyjnych, które są odwiedzane przez Pewnie tysiące osób każdego dnia. Przyjechaliśmy jako tacy totalni wizytorzy i chcemy skorzystać z jakichś atrakcji, które są przy Atlantisie. Jest osobny parking, są też shuttle busy, z których można korzystać, jeśli ktoś nie chce się przejść. Tutaj ta otwarta część, e, publiczna część Atlantis. Oczywiście mnóstwo sklepów, mnóstwo kawiarni, mnóstwo zapachów. Tutaj jesteśmy teraz na głównym rondzie i kierujemy się do Lost Chambers Aquarium. To jest też coś, do czego akurat nie udało mi się dotrzeć przy pierwszej wizycie w Dubaju, a myślę, że to jest i dla dorosłych, i dla dzieci fajna atrakcja. No spoko, fajnie było popatrzeć na rybki. No raz na jakiś czas taką atrakcję można zaliczyć. Gdyby ktoś był szczególnie zainteresowany tak tym korytarzem, powiedziałbym, zrobionym z akwarium, to akurat on nie mieści się tutaj, a mieści się w Dubai Mall. To w internecie zdjęcia są pomieszane, więc jeśli komuś szczególnie na tym by zależało, żeby, żeby być w tym korytarzu, który jest otoczony wodą, spływającymi rybkami, to, to akurat musi się udać do akwarium w Dubai Mall. Paliśmy się na widoczki z zachodem słońca na Palm Jumeirah.
Powoli ten intensywny dzień dobiega końca. Bez samochodu e, trudno byłoby nawet e, o połowę tego planu. Dubaj, Dubaj jest mega dużym miastem. Jeśli chce się zaliczyć w ciągu jednego dnia dwa, trzy, cztery miejsca, to bardzo trudno jest to zrobić, poruszając się wyłącznie komunikacją. Można oczywiście korzystać z jakichś innych środków typu taksówki, aczkolwiek e, z tego co wiem, te ceny nie są już tak korzystne jak kilka lat temu. Z tym się trzeba liczyć. No a jednak auto daje dosyć duże możliwości. Właśnie jest też ten jeden plus, o którym wspomniałem. Jest bardzo dużo miejsc postojowych, więc z tym nie ma problemu. Właściwie wszędzie możemy się dostać autem, wszędzie są parkingi i to jest bardzo duże ułatwienie takiego dnia, który jest poświęcony na zwiedzanie.
Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Zachęcam do aktywności pod nim, a w kolejnym spotkamy się również w Dubaju. Będzie na sportowo, popatrzymy na miasto z góry i opowiem Wam, jaki jest haczyk w darmowej karcie SIM. Do usłyszenia!
Baby, you don't have to feel alone tonight. Blossom on my loving like a rose tonight. Promise there's no hurt and there's no thrones tonight. Baby, you come for it, I'm all yours tonight. Baby, you don't have to feel alone tonight. Blossom on my loving like a rose tonight. Promise there's no hurt and there's no thrones tonight. Baby, you come for it, I'm all yours tonight. Baby, you don't have to feel alone tonight. Blossom.